Ho, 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 czy ja dobrze widzę? Wygraj ze mną, dostań 100 tysięcy dolarów i to wszystko koło mojego domu u mnie we wiosce? Ale czy ty dobrze to widzisz? Tam można wygrać 100 tysięcy dolarów!
Widzę, widzę.
Ej, dla nas kasiora darmowa!
Musimy to wygrać.
Przecież my wszystko wygrywamy. Także ej, ścigajmy się tam, ścigajmy się z widzami na łapeczkę w górę i zobaczymy, kto tym razem wygra. Także widzowie, dajcie z siebie wszystko, zobaczymy, kto będzie szybszy. Czy my dobiegający tam do tej tabliczki, czy wy klikający łapeczkę. Także że zaczynamy za 3, za 2, za 1 i startujemy!
Lecimy, dawaj Sebek.
Lecimy, lecimy, szybciutko, szybciutko biegniemy i jak najszybciej, jak najszybciej!
Musimy znowu wygrać to.
Ej, co to jest za konkurencja? Dobra, dobra, ale to jest daleko, widzowie naprawdę mają przewagę, ale kto to wygra? Kto? Kto? No jak kto?
To ja cię popchnę.
Jak nie? O, elegancko.
O.
<laughs> Alek mi pomógł. Alek, gdzieś ty wszedł? Ej, ty w ten billboard wszedłeś?
No niechcący wpadłem w niego, ale dobra, jestem.
Ej, czekaj, coś tutaj pisze, wygraj ze mną, dostań 100 tysięcy dolarów, ale o co tu chodzi? Skąd my mamy wygrać? Jaki wielki start, jaka wielka meta, ej, co jest grane? To jest tutaj szmaragdy, ty, szmaragdy, złoto, ja cię kręcę i diamenty, diamenty tu są, no.
Jakieś tory tu są. Diamenty, patrz, ej, to bierzemy, dawaj, bierzemy to, tylko kilo potrzebuję.
Ale jak ty chcesz tutaj wziąć? Ja nie mam żadnego kilofa, ty masz coś?
Jak nie masz? Nie, też nie mam żadnego.
Dobra, ogarniemy bez problemu, słuchaj, idziemy do mnie na chatę i kupimy sobie kilof. To będzie najlepsze rozwiązanie, ale zanim tam jeszcze dojdziemy do mojego domu, to nie zapomnijcie, widzowie, zostawić subskrybera takiego czerwonego jak moja bluzka. Właśnie dobijamy 300 tysięcy, a na 300 tysięcy szykuje się fajna niespodzianka, także klikajcie wszyscy, a my idziemy do mnie po kasiorę i wtedy po kilof. Po kilof idziemy, czekajcie, gdzie ja tu kasiorę miałem ukrytą? Alek, ty wiesz, gdzie ja kasę miałem?
Ty kasę, no nie, ostatnio ci zabrałem, znaczy, zgubiłeś podobno.
Na spokojnie, czekaj, czekaj, nie, ja mam, o tutaj elegancko, mamy 6 staków kasiory, ej, my jesteśmy bogaci. Dobra, Alek, mogę ci jeden odpalić, trzymaj, trzymaj, weź sobie i chodź, idziemy po kilofy.
O, dzięki.
Kilofy można kupić w nowym sklepie, zobaczcie, ulepsz kilof, tutaj normalnie można jak i ulepszać kilofy, jak i dostawać po prostu kilofy, kupować, także wchodzimy tu. O, przepraszam, panie budowlańcu, ja mam za dużo siły, już je stawiam, dobra, otwieramy.
Wow, drzwi rozwaliłeś mu.
Dzień dobry, dzień dobry, o, pan tutaj normalnie przemeblowanie miał, panie budowlańcu, a więc tak, potrzebujemy ogólnie dobrego kilofa, żeby wygrać, tylko nie wiadomo z kimś, bo tam pisze wygraj ze mną, czyli co, ja mam z Alkiem się normalnie tutaj nawalać?
Dzień dobry.
Co?
Ej, możemy się ścigać, dwa tory są w sumie, patrz, jeden, drugi.
W sumie możemy się ścigać, ale nie wiem, to jak wygram, to mi dasz 100 tysięcy dolarów, czy jak to działa?
No, ja nie mam tyle niestety.
Aha, dobra, panie budowlańcu, mało ważne, ile za kilof? Ile za kilof pan by chciał ode mnie? I od Alka, bo potrzebujemy dwóch kilofów. Kto zamyka tu drzwi? Nie zamykaj ta tych drzwi wielkich, bo tu jest...
Ale przeciąg jest.
Ale za ciepło tu jest, o ma lawę porozlewaną razem z wodą obok. 10 dolarów, co?
Ty, no faktycznie.
Ej, były tańsze, były po 5 dolarów. No, Alek.
A jeszcze pamiętam, że był po 7.
No właśnie, dobra, wyrzucamy mu, masz te 10 dolarów i dawaj mi jakiś dobry kilof.
No ej, co to ma znaczyć?
I my chcemy najlepsze kilofy. 2, 2, 2, 2, czekajcie. O, idzie i coś tam wybiera. Dobra, niech on sobie zrobi na spokojnie te kilofy, a my poszukajmy gościa, który... Albo czekajcie, najpierw weźmiemy kilofy. Najpierw weźmiemy kilofy, jak panie, dostaniemy kilofa. Ej, dostałem. Co?
I co, drewniany?
Drewniane kilofy? Ej, co my wykopiemy?
Za 10 dolarów.
Co jest grane? Panie, panie, ej, panie, oszukał nas! Złodziej jeden! Normalnie drewniane kilofy nam dał. My takich nie chcemy, my chcemy lepsze! Co nie, Alek?
Ja już to więcej nie kupuję, nie ma takiej opcji.
No właśnie, złodziej nas okradł normalnie. Dobra, chodźmy tutaj i zobaczmy, gdzie jest ten gościu, od którego można wygrać 100 tysięcy dolarów, bo już się nie mogę normalnie doczekać. Chciałbym z nim zarywalizować. Myślę, że nawet drewnianym kilofem z nim wygrał.
Halo, panie.
Halo, panie, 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 halo, panie.
Gdzie pan jest?
Nie ma pana.
Halo.
Ej, gdzie jest pan, ten gościu? No 100 tysięcy dolarów my chcemy wygrać, a tu nikogo nie ma.
No i... No, mówię, zamknięte to jest, która jest godzina? Ty zobacz na zegarku, która jest godzina?
Która godzina? Czekaj, no nie wiem. O, czekaj, czekaj, ktoś tu idzie. Ej, jest jakiś gościu, czyżby to ten był? A, on tu mieszka. Dobra, halo, dzień dobry, dzień dobry, on pewnie nas dopiero zauważył.
Nawet domek postawił.
My na pana tu godzinę czasu czekamy. My byśmy chcieli za konkurencję się wziąć i wygrać to. Widzę, że tutaj jest mnóstwo konkurencji, są diamenty. Diamentów niestety drewnianym kilofem nie wykopiemy. Tu są szmaragdy, też nie damy rady. Złota też nie damy rady. Tutaj jakieś dziwne bloki.
Może redstone spróbujemy.
Dobra, to dawaj redstone. Redstone chyba będzie git, co? Panie, no to ja pierwszy się z panem konkuruję, zobaczymy, kto to wygra. I na czym to w ogóle polega? Kto pierwszy na mecie, czy o co tu chodzi? Czekajcie, coś on tutaj pisze.
On chyba coś pisze, czekaj.
No, zobaczmy, co on tu ciekawego napisze. Panie, bo 10 dolarów ja straciłem normalnie na ten kilof. Hola, hola za udział.
A.
Co? Ej, złodziej jeden!
I kolejne 10 dolarów, aby stracić?
Widzisz? No, oszukista jeden, normalnie i co za złodzieje.
Jeju.
Dobra, ostatnie 10 dolarów. Ja nie mam więcej pieniędzy. Okej.
Ale oni chytrzy są, masakra, nie?
Dobra, 10 dolarów dostał pan i od Alka, i ode mnie, czyli konkurujemy. Konkurujemy, panie, ja wybieram te bloki. Możemy się mierzyć. Kto będzie szybszy, tak? O, na tym to polega? Ej, on też wziął jakiś kilof. No dobra, no to zaczynamy, ja odliczam od 3 do 1 i zaczynamy. 3, 2, 1. Zaczynamy, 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 go, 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 nawalamy, nawalamy, nawalamy.
Dawaj Sebek, dawaj, kop to, kop to, kop to, dawaj Sebek.
Ej, ej, co on robi? Co on robi? Jak on to robi? Jak on to robi? Jak tak szybko? Ej, ja dopiero jednego.
I dlaczego on tak szybko kopie? A ty co, dopiero jeden? Dawaj Sebek, no pospiesz się.
No, teraz dopiero drugi, no nie mogę, nie mogę, ej, jak to?
On zaraz do mety dojdzie.
Nie, nie, ej, wygrał ze mną, wygrał ze mną.
Beznadziejny jesteś, jesteś beznadziejny, nic nie umiesz.
No dobra, to ty spróbuj, jesteś taki kozak, to spróbuj, ten chłop jest naprawdę szybki. Panie, pan musisz odbudować sobie parę bloków.
No a co mam spróbować?
Znaczy ten cały słupek, bo teraz Alek się z panem próbuje, on dał 10 dolarów, no to 10 dolarów, nie? Czekajcie, on coś tutaj robi, ej, wymierza, a on umie czarować, patrzcie, jaki chłop dziwny.
No i on tam wymiesza, wiesz, te linijką i tak dalej.
Ty, ale jak ty nie dasz rady, to normalnie, wiesz, co to oznacza? Że ten chłop oszukał nas na 10 dolarów i dał nam bardzo słabe kilofy.
No i ten drugi chyba jest w zmowie z nim, bo wiesz, on ma jakiś lepszy kilof.
A, ej, a może oni kombinują tak, żeby cały czas wygrywać?
I ha, jeszcze taki test robią we dwójkę, a to spryciarze, no.
Ej, dobra, próbuj, próbuj.
Dobra, ja to wygram, patrz teraz.
Musisz wygrać, dawaj, on już tu bloki postawił, także zaczynacie za 3, za 2, za 1, dawajcie, do boju, do boju, do boju!
Kopię, kopię.
Ej, Alek, on cię robi jak chce przecież.
No co, no bo ten kilof jest beznadziejny, przecież on nie kopie w ogóle.
No Alek, to nie kilof, to ty jesteś słaby!
No co ja słaby, ja ci zaraz dam słaby.
Patrz, on już skończył, on już doszedł do końca!
No bo przeszkodziłeś mi, tak to bym wygrał, jakbyś mnie nie uderzył.
Na pewno byś wygrał, przecież on był 100 razy szybszy od ciebie. Ej, dobra, panie, poczekaj pan tu, my zaraz przyjdziemy. Idziemy do chłopa, który ulepsza kilofy. Dawaj, Alek, chodź, musimy się do niego przysapać trochę, słuchaj, mu powiedzieć, że damy mu po 20 dolarów, ale ma nam zrobić kozackie kilofy, dobra?
To jest jakiś kilof beznadziejny. Musiałem mu przywalić tym kilofem, słabym to się ogarnie.
Dawaj, przywalimy mu. No to co, pukamy? A nie, w te drzwi nie można pukać. Czekaj. Halo, puk, puk, otwieraj pan.
Halo.
O, jest. Dzień dobry, witam. My przyszliśmy na reklamację. Proszę te kilofy zabrać sobie, nie wiem, gdzieś wziąć, po prostu gdzieś wziąć.
Do nosa se wsadź, do nosa.
My dajemy panu po 20 dolarów. Proszę bardzo, ja panu wyrzucam tutaj 20 dolarów. Proszę.
Ja tak samo wyrzucam.
I chcemy najlepsze kilofy, jakie tylko pan kiedykolwiek w życiu zrobił. Najlepsiejsze. Zamykamy tu pana, nie będziemy patrzeć się normalnie, co pan tam pisze. Proszę zrobić nam kilofy, nas to nie interesuje. Alek, czekamy i musimy to wygrać. Ja chcę 100 tysięcy dolarów z tym chłopem wygrać. Nie ma innej możliwości, żebyśmy przegrali, rozumiesz to?
No rozumiem to, poza tym mam tylko 24 dolary tylko i tak średnio jakbyśmy przegrali, nie?
No właśnie, no właśnie, dobra, no to czekamy, chłop tam ulepsza kilof, zobaczymy, co on tutaj nam wystruga. Ej, coś ma, coś nam dał, mamy...
Jakiś lepszy dał, złoty.
Ej, tak, złoty, dobra, dzięki chłopie, dzięki, dzięki.
A złoty jest szybki.
Ej, wracamy, wracamy do chłopa, idziemy kopać złoto. Skoro mamy złoty kilof, to idziemy kopać złoto. Teraz będziemy szybsi, zobaczycie, że to wygramy, nie ma innej opcji. Panie, panie, gdzie pan jesteś? Halo?
O, biegnie, biegnie, za nami jest.
A, on do domku poszedł, dobra, on jak widzi przez to okno klientów, to on wybiega wtedy z domku. Panie, próbujemy się, próbujemy się, kopiemy tutaj to złoto, dobra? Dajemy po panu 10 dolarów, tak, ja wiem, że pan chce.
Znowu kolejne, przecież dopiero co zapłaciliśmy.
Trzymaj te 10 dolarów, ja wiem, ale on za każdy udział miał napisany, nie? Czyli musimy mu dać.
Aha, no to fajnie.
Panie, to teraz się próbujemy ze złotem, dobra? No to zaczynamy. 3, 2, 1, startujemy teraz, zobaczcie, patrzcie, jak szybko mi idzie.
Dawaj, Sebek, kop. Ej, jest szybciej, dajesz radę.
Trzeci blok, tak jest, ale ej, jak to? Ej, on się śmieje ze mnie.
A. Czekaj, ja ci pomogę, czekaj, będę kopał z tobą.
No dawaj, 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 ale on się śmieje z nas, ej, on stał w miejscu przez chwilę, teraz znowu kopie tym kilofem, on ma za dobry kilof.
Dawaj, kopiemy we dwójkę.
Przecież my z Alkiem tu próbujemy, patrzcie.
Dawaj, damy radę, wygramy, to pospiesz się, no.
No to dawaj, dawaj, ale chłop se przerwy robi normalnie, no nie, ja w to nie wierzę, jak to jest zrobione, co jest grane?
Nie wiem, oszukuję jakoś.
Ej, nie, no on już skończył, to jest bez sensu, to jest bez sensu.
Dobra.
On miał nam zrobić naprawdę dobre kilofy, a zrobił nam, co on nam zrobił? No
No niby są lepsze od tamtego drewnianego, ale dalej to jest beznadziejne.
dobra, panie, złodziej pan jesteś i tyle, z tamtym złodziejem żeście się umówili normalnie i nie daje to nam wygrać.
Wy to chyba koledzy jesteście, nie? Oj, sorry.
Dobra, wiesz co, Alek? Zapłacimy mu najwięcej, ile tylko będzie chciał i normalnie przyjdziemy tu jeszcze raz konkurować, dobra?
Tylko ja mam tylko 14 dolarów, musisz mi kasę dać.
Trzymaj, trzymaj, Alek, idziemy mu naprawdę grubo zapłacić.
O, dzięki.
Zobaczymy, czy nam się to uda, czy on nam zrobi w końcu dobre kilofy, takie, żeby wygrać z tym ziomkiem normalnie, który chce dać 100 tysięcy dolarów. No ja nie wierzę, ja powiem chłopu, że się podzielimy normalnie. Halo, puk, puk, to ja, to ja, halo.
Ja pół staka bym mu dał teraz.
Proszę otworzyć, co?
Myślisz, że to dobra cena?
O, jest.
Pół staka to dobra cena?
No nie wiem. Panie, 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 my naprawdę oddajemy te kilofy. Weź sobie pan je i normalnie wyrzuć je pan w śmietnik. W śmietnik, bo one są zepsute. My byśmy chcieli naj, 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 najlepsze kilofy, jakie są tylko możliwe. Proszę, tu 64 dolary i kolejne 64 dolary. To jest 124 dolary. Alek, wyskakuj z siana. Tak jest.
Daję, daję, to jest 128, jest 124.
A, no dobra, dobra. On tam robi, niech se robi, zamknął nam przed nami drzwi, no i zobaczymy, co on zrobi. Ej, chodź w ogóle obejrzymy ten jego domek, jak to jest zbudowane, jakieś dziwne budownictwo, szczerze mówiąc.
Jakaś taka kopalnia, huta.
Powiem ci, że całkiem to ciekawie wygląda, nie? Ta kopalnia jego, śmieszna.
No a z przodu jakąś tęczę jeszcze ma, patrz, jakieś takie bloki dziwne.
No bo to są chyba, ej, właśnie, on może nam zrobić kilofy Spectrite. To są takie kolorowe kilofy tęczowe i one są bardzo mocne. Ciekawe, czy on je nam teraz da, byłoby super, poważnie. Także, wiesz co, jak da nam te Spectrite, to my wygramy bez problemu.
No oczywiście, jak się we dwójkę będziemy kopać, to na pewno.
Bezproblemowo, chłopie. Bezproblemowo. Oj, panie, no i co? Ej, jest, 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 zrobił nam najlepsze kilofy!
Ej, dało nam te spektrajtowe, juhu!
Juhu! Ej, sorry.
Ej, ale nie wiem, czy zabrałeś mi 8 serduszek.
Co? 8 serduszek? Ej, to teraz z tym gościem wygramy.
No ile masz serc? Ile serc masz?
Nie, nie, nie bij mnie, bo ja mam tylko 8.
A, no to <laughs> akurat byś padł, dobra.
Uderzysz mnie i padnę. No, czekaj, w razie W spam pointa i tak sobie ustawię. Ziomek, ziomek, idziemy, idziemy. Gdzie jesteś? Gdzie on jest? A, w domku, dobra.
Ej, ty, łysy, gdzie jesteś?
On znowu...
A tu.
Czemu on za każdym razem idzie do domku? Panie, dobra, słuchaj pan. Robimy teraz interesa. Jak z panem wygramy, nie? To pan dajesz 100, 120 tysięcy, bo nas jest dwóch. Pasuje? My się podzielimy.
O.
Ej, kiwa, że tak. Patrz.
Patrz.
Dobra, no to co, rywalizujemy, co?
On jest pewny siebie chyba.
Czekaj, czekaj, piszę coś na tabliczce. Okej, no. Jestem ciekaw, ale za udział 20 dolarów. Co? 20 dolarów za udział? No złodziej! No złodziej w biały dzień!
Ty, mi brakuje 6 dolarów.
Dobra, czekaj, dam ci. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I mi też 6 brakuje. Dobra, dorzucę tutaj.
Dobra, dzięki.
Panie, panie, ostatni raz, ostatni raz my z panem wygrywamy to. Proszę bardzo, płacę za udział. No i lecimy. Lecimy normalnie z Które kopiemy, Alek?
Teraz dawaj szmaragdowe, szmaragdowe dawaj.
Dobra, panie, my szmaragdy kopiemy. Dawaj pan, ustaw się i zaczynamy. 3, 2, 1. Lecimy, Alek, lecimy, lecimy, lecimy.
Dawaj, kopiemy.
Patrz, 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 robimy go, robimy, robimy, robimy.
Ej, robimy to we dwójkę, będzie szybciej.
Szybko!
Dawaj, no kop to, nie skacz.
Szybko, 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 szybko!
Dawaj, szybko, no kop, czemu nie kopiesz?
Dawaj, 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 we dwójkę, we dwójkę! Ej, ten chłop i tak jest szybszy, co jest grane? Nie, nie, my to wygramy, my to wygramy!
Ale prawie już się udaje, ty. Jeszcze kawałek, dawaj, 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 dawaj.
My, szybko! Alek, wal, wal, nawalaj, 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 nie, nie!
Już prawie, no już końcówka, końcówka, końcówka i...
Nie, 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 zostały nam 3 bloki, 3 bloki, byliśmy tak blisko, on z nami to wygrał.
Byśmy mieli 120 tysięcy, twoja wina.
Kolejne 20 dolarów. Sorry, Alek, nie chciałem. Ale teraz będziemy biedować, my nie mamy pieniędzy, coś my narobili najlepszego.
Wybaczam.
Wiesz co, ja idę do tego chłopa i ja mu powiem normalnie, że daję mu wszystko, wszystko przepisuję mu dom, tylko niech mi zrobi naprawdę najlepszy kilof, jaki jest tylko możliwy.
Ale mamy szmaragdy.
Chodź, Alek, idziemy do niego.
To dom przepisujesz, ale to na pewno się opłaca, co?
Tak, halo, halo, puk, puk, twój dom też w zastaw dam.
Panie.
Panie, tak, cały.
A co mój?
Panie, całą wioskę dajemy w zastaw, wszystką kasę. Poczekaj, ja mu dam tutaj, bo musi być jeszcze na ten wstępnie, po 20 dolarów on zbiera.
Masz jeszcze szmaragdy ode mnie i ten kilof.
I daję panu to, i daję panu to, i daję panu ten kilof. I my chcemy najlepszy poważnie, jaki jest tylko możliwy. 2 kilofy. Daliśmy panu wszystko siano i dajemy panu całą wioskę, jeżeli zrobi pan nam najlepsze. Najlepsze, tak, najlepsze. Dobrze pan usłyszał. Ja już się tak wciągnąłem, widzowie, że ja muszę mieć najlepszy kilof. Nie ma innej możliwości.
Się uzależniłeś od tego.
Budowlaniec się zamknął, będzie robił nam najlepsze kilofy, a my, Alek, miejmy nadzieję, że nie pozbędziemy się naszej całej wioski, jak i naszych domków i że wygramy u niego, u tego chłopa 100 tysięcy dolarów, a jeżeli wygramy, to ja się z Alkiem nie podzielę i wszystko będzie dla mnie! Tak jest, dobrze słyszycie.
Co? Ej, nie, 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 tak, nie taka była umowa. Co to ma wyznaczyć?
Alek, sorry, sorry, ja nie chciałem. Czekaj, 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 on coś przyniósł, mamy.
O!
Ej, czekaj, ja to wypróbuję, dobra?
Dobra, no dawaj.
<gasps> Jo, chłopie, na strzała, widziałeś to?
No, ej, teraz to wygramy, stary.
Ej, nie ma opcji, nie ma opcji, my to wygrywamy bez żadnego ale, bez żadnego, jakby to powiedzieć, pierdnięcia, o.
Bez żadnych wątpliwości.
Tak jest. Ej, nie, nie atakuj mnie, nie atakuj mnie, mam mało życia.
O, sorry.
Ej, ten chłop tutaj chodzi. Dobra, chłopie, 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 teraz rywalizujemy. Nie ma problemu, rywalizujemy. O 120 tysięcy dolarów, proszę, ja daję panu tutaj 40 dolarów za nas dwóch, po 20 dolarów. Idziemy i się próbujemy. My musimy to wygrać.
Dawaj, panie, lecimy, teraz to wygramy.
Nie ma innej możliwości. Alek, dawaj, słuchaj, robimy coś takiego. Ty zaczynaj w połowie i leć do końca, a ja do połowy dobiję.
No.
Będziemy szybsi.
Dobra.
Dobra, panie, jesteś gotowy? No to startujemy za 3 i idź do połowy. Za 3, 2, 1. Lecimy, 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 lecimy!
Dobra, lecę, lecę, lecę.
Szybko, Alek, szybko, Alek, do połowy, do połowy, do połowy, dawaj, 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 wygrywamy to, wygrywamy to!
No kopię, kopię.
Kop, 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 mocno, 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 lecisz, Alek, lecisz, tak, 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 dawaj, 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 jest, jest, wygraliśmy, wygraliśmy, on ma jał jeszcze, ej, piąteczka, piąteczka, tak jest, <laughs> przegrany, przegrał, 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 haha, noob, noob, jesteś NPC, NPC, <laughs> przegrał, przegrał, ej, dobra, Alek, wygraliśmy to, dawaj siano.
No kopię cały czas. I co, i co, i jak, i jak, i jak? I mamy, wygraliśmy o sekundę, o sekundę, o sekundę, pół sekundy. Widziałeś to? I to trzeba w slow motion puścić normalnie. Wygraliśmy.
Chłopie, siano, 100 tysięcy dolarów, 120 tysięcy dolarów, ja panu przypominam, że my mieliśmy drożej.
Łatwiutko. <laughs>
Ej, mamy najlepsze kilofy w Minecraft, wyobraźcie to sobie.
Ej, patrz, ile kasy nam daje.
No daję, daję, nie, ja wszystko zabieram tutaj. No, ty też weź, ale słuchaj, słuchaj, my jesteśmy teraz najbogatsi w Minecrafcie, także widzowie, jeżeli byście chcieli, żebyśmy się z wami podzielili, to nie ma problemu, nawet najmniejszego.
Ui. No.
Ja się z wami podzielę, nie wiem jak Alek, bo Alek to wiecie jak jest.
Ja też się podzielę, tak.
Podzielisz się? No dobra, no to słyszycie, że Alek też się podzieli normalnie w Minecrafcie tutaj dolarami, także słuchajcie, jeżeli tylko chcecie, piszcie komentarz. Oczywiście warunkiem jest wbicie na mój drugi kanał, zostawienie subskrybera i wbicie na Instagrama, zostawienie obserwacji. To jest najważniejsze, co macie zrobić. My wtedy wam damy dolarów pełno normalnie w Minecrafcie, więc mam nadzieję, że deal będzie fajny. My wygraliśmy 100 tysięcy dolarów, wy też jesteście w stanie wygrać tutaj normalnie w Minecrafcie, znaczy dostać. My porozdajemy, także wbijajcie, a to odcinek już się kończy, także widzimy się jutro, słuchajcie, my jesteśmy szczęśliwi, zadowoleni, z pełnym ekwipunkiem pieniędzy, także dziękuję, miło się z panem interesy robi i do widzenia. A my, Alek, uciekamy do domku schować kasiorę!